Witam. Kolejną aplikacją do zarabiania jest Banner Zap. Musicie się tutaj zarejestrować. No i zobaczcie. Klikacie tutaj, żeby to włączyć. Jest pokazane, ile zebraliście punktów, czy ile reklam odblokowaliście w danym dniu. Polega ta aplikacja na tym, że po prostu gasicie ekran, odblokowujecie ekran, wyświetla wam się sekundowa reklama, klikacie zamknij, no i po prostu zbieracie, aż wasze saldo po prostu będzie minimum, jak widać, 20 FND, czyli po prostu zbieracie sobie to, uzbieracie 20 tych Futuro coinów, czy jakoś tak i macie kasę. Drugą fajną sprawą jest też po prostu, że zobaczcie sobie, możecie zaprosić sobie znajomych i dostajecie bonus od zarobków każdego znajomego. No i wyszło mi z tego. Czekajcie. Tutaj możecie też odebrać ten bonus, ale jak widać, coś jest nie tak, bo po prostu oni chyba usunęli tę aplikację. Także no, niestety, ale nie mogę tego bonusu odebrać. Ustawiacie sobie też częstotliwość reklam na zawsze, gdyż po prostu tych reklam macie więcej i więcej kasy zarobicie. Jeszcze pokażę wam w następnych odcinkach parę innych aplikacji do zarabiania. Na przykład taka Buzzbee, ale to w następnym odcinku. Także myślę, że to by było na tyle i no i co? No i to wszystko, nie?